Dzień dobry Państwu, Maksymilian Wysocki, witam serdecznie z dwudziestej drugiej konferencji Izby Domów Maklerskich. Naszym gościem jest pan profesor Jacek Jastrzębski, przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego. Witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, tematów jest dużo, rynek kapitałowy to coś, co w Polsce, jak tutaj uczestnicy wskazują, w porównaniu do Europy jest mocno, mocno jednak jeszcze zacofane. Jest bardzo wiele pomysłów, żeby rozkręcić polski rynek kapitałowy, żeby środki, które są w większości, siedemdziesięciu ponad procentach na rachu-, oszczędności Polaków na rachunkach bankowych, żeby je w jakiś sposób, w, żeby one ruszyły w obieg, żeby zaczęły się pomnażać właśnie na rynku kapitałowym. Panie profesorze, czy tego właśnie potrzebuje Polska, jak rozwoju rynku kapitałowego właśnie w takim sensie?
No tak, tak jak pan redaktor powiedział, w, na, nawet w zestawieniu z gospodarkami, które są najbardziej ubankowione, gdzie rola sektora bankowego jest tradycyjnie duża w ramach rynku finansowego, te, ten udział środków przechowywanych przez, przez społeczeństwo w banku jest istotnie mniejszy niż w Polsce. No w Polsce ten udział jest rzeczywiście bardzo duży. I to jest taki wątek, czy temat przewodni wielu dzisiejszych debat i dyskusji. No co zrobić, żeby upowszechnić w społeczeństwie korzystanie z rynku kapitałowego jako no, tego miejsca, gdzie można swoje środki bezpiecznie i korzystnie inwestować. Tak jak pan powiedział, no to jest, to jest oczywiście pożądane z punktu widzenia, z punktu widzenia polskiej gospodarki, aby ten udział sektora kapitałowego czy rynku kapitałowego w sektorze finansowym wzrastał.
Ale czy to jest bezpieczne? Bo to jest właśnie ta awersja do ryzyka Polaków, przypuszczam, że to się stąd bierze, gdzie rynek kapitałowy, no, miał parę takich epizodów w naszej historii, że no jednak Polacy nadal nie odzyskali tego zaufania. Chyba stracił to zaufanie i ma problem z odzyskaniem tego zaufania. Co może zrobić, co powinien zrobić, żeby odzyskać to zaufanie Polaków?
Znaczy, ja bym chyba polemizował z twierdzeniem pana redaktora, że Polacy są, cechują się dużą awersją do ryzyka. Pewnie tutaj możemy na, te, na, na, na ten temat dyskutować, natomiast fakt jest faktem, że takim wyzwaniem, z którym rynek kapitałowy mierzy się od jakiegoś czasu, no to jest kwestia odbudowy zaufania. Ja pamiętam mój pierwszy, pierwszy, pierwszą wizytę na konferencji w Bukowinie, to było wkrótce po objęciu stanowiska przewodniczącego Komisji Nadzoru Finansowego wiosną, czy jeszcze w zasadzie w zimie dwa tysiące dziewiętnastego roku tutaj byłem. No i to zaufanie, słowo zaufanie było odmieniane przez wszystkie przypadki. No du-, dużo, du-, duże, duże nadzieje w tym zakresie pokładane są w strategii rozwoju rynku kapitałowego. Tutaj mieliśmy przed chwilą panel z udziałem pani pełnomocnik, pani Katarzyny Szwarc, która jest pełnomocnikiem ministra finansów do spraw realizacji tej strategii. No, wydaje mi się, że to jest bezwzględnie właściwy kierunek.
Ta strategia cieszy się też dużym wsparciem ze strony K N F-u. My jesteśmy zaangażowani w prace projektowe. Co więcej, można powiedzieć, że wychodząc naprzeciw postulatom strategii rozwoju rynku kapitałowego, przygotowaliśmy też własną strategię. Oczywiście ona nie jest tylko strategią związaną z nadzorem nad rynkiem kapitałowym, tylko jest to no, takie holistyczne, e, holist-, próba takiego holistycznego e, wyznaczenia mapy drogowej e, dla organizacji, jaką jest K N F. K N F jest stosunkowo dużą już organizacją, to jest, jest nas już ponad tysiąc trzysta osób. E, Dotychczas K N F nie miał strategii, to jest przełomowy projekt. Po raz pierwszy w historii Urząd Komisji Nadzoru Finansowego działa w oparciu o strategię. No i też uważamy, że to też jest taki mocny sygnał, że chcemy budować nadzór taki proaktywny, czuwający nad bezpieczeństwem rynku, a jednocześnie przewidywalny, zarówno dla klientów indywidualnych, no, którzy są pod naszą szczególną opieką, ale też dla podmiotów nadzorowanych, dla których chcemy być takim wiarygodnym i przewidywalnym partnerem.
Pod Pana przewodnictwem Komisja Nadzoru Finansowego faktycznie zmieniła dosyć e, mocno podejście do jakości współpracy i dialogu z rynkiem. Trzy lata temu na tej samej konferencji e, głównym postulatem, wnioskiem było, że potrzebujemy, jako rynek kapitałowy potrzebuje strategii. Rok później, czyli dwa lata temu, był dokładnie ten sam wniosek, ale zmiana była taka, że właśnie pan przewodniczący po raz e, pierwszy, panie profesorze, pojawił się tutaj ze silnym wsparciem właśnie e, najważniejszych osób w urzędzie. E, I co dalej? Co się zmieniło? Czy wypracowano, czy nastał ten dialog faktycznie, nastąpił ten dialog? Czy wypracowano jakieś ustalenia? Co, co z tego wynikło?
Ja od początku mojej misji w K N F-ie bardzo mocno stawiałem na to, że uważałem, że my musimy być otwarci na głos sektora finansowego. Wydaje mi się, że też w ten sposób sygnalizujemy naszą kompetencję, bo nie boimy się dyskutować, nawet jeżeli dochodzimy do odmiennych wniosków, nawet jeżeli podmioty nadzorowane nie są w stanie, nie są w stanie nas przekonać do swoich argumentów, mamy, ich rola jest trochę inna, nasza jest trochę inna, to uważam, że bezwzględnym naszym obowiązkiem jest w takim otwartym dialogu uczestniczyć. I ta obecność w Bukowinie takiej szerokiej reprezentacji przedstawicieli nadzoru finansowego jest moim zdaniem tego dowodem. Też chciałem zaznaczyć, że udział tutaj biorą nie tylko przedstawiciele pionu nadzoru nad rynkiem kapitałowym, ale też na przykład koledzy z obszaru innowacji i technologii, kolega zajmujący się zrównoważonym rozwojem i E S G. Także staramy się być, być obecni i mieć swoich przedstawicieli zajmujących się tymi wszystkimi tematami, które teraz są dla rynku najważniejsze. Jeżeli chodzi o dialog, no zdecydowanie uważam, że ta formuła się sprawdziła. Też chciałem podkreślić, że my tę strategię, którą przyjęliśmy w lipcu poprzedniego roku, jej założenia zostały opublikowane w celu konsultacji z rynkiem. Otrzymaliśmy głosy między innymi do organizacji branżowych. Tutaj pan prezes Markiewicz też uczestniczył w takiej debacie zorganizowanej w K N F-ie w zeszłym roku właśnie na temat tej strategii, więc no, staraliśmy się też mieć podmioty nadzorowane i organizacje zrzeszające w tym procesie, no też między innymi dlatego, że oni są interesariuszami naszej strategii.
Ma pan wrażenie, że to jest tak trochę między wami a nimi przeciąganie liny czasem? Bo no, jedni chcą więcej wolności i tu zwracają uwagę właśnie, że jednak pewne sektory są dla nich wyzwaniem i zagrożeniem, konkurencją, że to nie jest uczciwa konkurencja, jeżeli są podmioty, które są międzynarodowe, zagraniczne, że mają pewną przewagę. Z drugiej strony właśnie jest Komisja Nadzoru Finansowego, która ma, jakby nie było, dużo do powiedzenia. A jak znaleźć tutaj tą równowagę i na czyj interes na koniec dnia należy patrzeć, jak pan sądzi?
Znaczy, to pewnie jest tak, że rola nasza i podmiotów nadzorowanych jest trochę różna. Odpowiedzialność nasza i podmiotów nadzorowanych jest też trochę różna, ale cele, wydaje mi się, są te same. To dobrze wychodzi tutaj w, tej, w, tych, w tych dyskusjach na, na, właśnie w Bukowinie, na, na konferencji I D M-u, że na koniec dnia ten, ten cel jest zbieżny, więc pan pyta, czy to jest przeciąganie liny. No, do pewnego stopnia zawsze jest to konfrontowanie też argumentów, konfrontowanie poglądów na różne kwestie. Nie jest tak, że co do wszystkich aspektów my jesteśmy bezwzględnie zgodni. Natomiast uważam, że przedyskutowanie tego jest też naszym obowiązkiem jako nadzoru, że nawet jeżeli na koniec dnia my nie podzielimy stanowiska podmiotów nadzorowanych, no to przynajmniej nasze stanowisko zostanie im jasno wytłumaczone, dlaczego jest tak, jak, tak jak uważamy i z, z czego to wynika, że, tak, że, że, że jednak pozostaniemy przy swoim poglądzie, więc jest to do pewnego stopnia, można powiedzieć, są to dwie strony, ale na koniec uważam, że są tutaj duże, duże, du, du, duże synergie i, i cele są wspólne.
A jakie są tu i teraz punkty zapalne na dzisiaj w tym przeciąganiu liny?
W tym przeciąganiu liny tutaj w, w, trudne to jest pytanie, chociażby kwestie związane z tym crowdfundingiem na przykład. Tak? No teraz jesteśmy na etapie finalizacji prac legislacyjnych. Powstała ustawa, która wdraża rozwiązania unijne do prawa polskiego. No, chociażby w dzisiejszej debacie zaznaczały się już takie rozbieżności co do tego, jak należy do tego podchodzić. No, mój zastępca Rafał Mikusiński mówił wprost, że to jest taki rynek, co do którego jednak należy się nim opiekować, nie należy tego rynku pomijać. Jeżeli to jest sto milionów złotych pozyskanych środków w ubiegłym roku, to jest to coś, co trzeba docenić jako potencjalne źródło finansowania dla e, zwłaszcza przedsiębiorstw na wczesnym etapie rozwoju. Oczywiście z tym wiążą się też pewne ryzyka, też o tym była mowa. Jest to coś, co wydaje się teraz takie, powiedzmy, modne, fancy i to może powodować, że nie, nie zawsze wszystkie, wszystkie ryzyka zostaną właściwie zidentyfikowane związane z, z zaangażowaniem się w tego typu przedsięwzięcia.
To ja może, przepraszam panie profesorze, tylko państwu wyjaśnię, bo to jest tak właśnie trochę konkurencja w tej samej branży. Jeżeli firma chce pozyskać kapitał, może wejść na giełdę, może wejść na różne parkiety, różne rynki, ale może też e, zrobić tak zwaną zbiórkę publiczną, crowdfunding.
Tak, crowdfunding, tak, tak zwane finansowanie społecznościowe.
Tak jest. I to jest alternatywa w tym momencie dla giełdy, no i oczywiście konkurencja dla obecnych tu domów maklerskich.
Tak, no i, No i już choćby dzisiaj zaznaczyła się ta kwestia właśnie w dyskusjach, gdzie no domy maklerskie siłą rzeczy dla nich to, tak jak pan redaktor powiedział, to jest konkurencja. Dla nas jest to coś, co uważamy, że jednak należy się tym zaopiekować, bo jest w tym pewien potencjał, ale są też pewne ryzyka związane z, no, z tym, że tak jak powiedziałem wcześniej, że, że w mediach to może być przedstawiane w sposób niekoniecznie e, uświadamiający klientom wszystkie ryzyka, jakie się z tym wiążą.
Panie profesorze, to na koniec pewnie wszyscy Państwo chcą to pytanie usłyszeć z kredytami hipotecznymi. Jak, jakie jest Pana stanowisko? Ponieważ bardzo często w komentarzach w internecie możemy przeczytać, że kredyty o zmiennej stopie procentowej, dlaczego na to tyle pozwalano? Gdzie był K N F tyle czasu? Dlaczego się wcześniej tym nikt nie zajął? Czekał do momentu, aż to wybuchnie. A K N F, o ile pamiętam, raczej stanowisko jakieś w tej sprawie zabierał, tak samo jak my pisaliśmy, żeby nie brać w tym czasie kredytów, kredytów hipotecznych, bo w oczywisty sposób to wzrośnie.
No panie redaktorze, no problem struktury e, portfeli kredytów hipotecznych na rynku polskim jest, jest znany. To, to rzeczywiście jest niestety specyfika naszego rynku, że bardzo duża część kredytów hipotecznych była udzielana historycznie w oparciu o e, stopę zmienną. E, Na to się nałożyło też taki trend długoterminowy, e, który polegał na tym, że przez dwadzieścia lat stopy praktycznie cały czas spadały. Więc mamy na rynku całe pokolenie kredytobiorców, no, które jest przyzwyczajone do tego, że stopy są niskie i spadają. I rzeczywiście jest tak, no, jako K N F ten problem mieliśmy zdiagnozowany od dłuższego czasu. Chciałem zwrócić uwagę, że dzięki działaniom nadzoru weszła w życie tak zwana zmiana tak zwanej rekomendacji S. Ta rekomendacja S zobowiązała banki do oferowania klientom kredytów opartych o stopę stałą i dzięki temu w okresie tych najniższych czy rekordowo niskich stóp procentowych klienci mieli wybór, to znaczy klient, bank miał obowiązek zaoferować klientowi dwie opcje, kredyt o stopie zmiennej, kredyt o stopie stałej. Tutaj wrócę, wrócę do tego, o czym pan redaktor wcześniej mówił. Pan powiedział, że, że Polacy mają, cechują się awersją do ryzyka. No w tym przypadku akurat ta awersja do ryzyka moim zdaniem nie wystąpiła, przynajmniej w zbyt małym zakresie, bo niestety było rzeczywiście tak, że w okresie poprzedzającym wzrost stóp procentowych bieżąca rata w kredycie opartym o stopę zmienną była istotnie niższa niż w oparciu o stopę stałą. Stopa stała po prostu była droższa.
trzysta, pięćset, sześćset złotych czasem.
Tak, no to trochę wynika z tego, że stopa stała z założenia pewnie musi być trochę droższa, bo zawiera w sobie ten komponent zabezpieczenia przed zmianą stopy procentowej. Natomiast w okresie tych rekordowo niskich stóp procentowych, kiedy rynek antycypował już wzrost stóp, wyceny stopy stałej były wysokie, co powodowało, że ta stopa stała dla klientów mogła być nieatrakcyjna. No my prowadziliśmy wówczas intensywne działania edukacyjno-informacyjne, zarówno Komisja Nadzoru Finansowego, jak i prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. No robiliśmy wiele, bardzo dużo moim zdaniem, aby uświadomić klientom ryzyko stopy procentowej, w szczególności aby wzbudzić taką, taką refleksję, że stopy nie zawsze muszą spadać, a jeżeli są na rekordowo niskim poziomie, no to trzeba się z tym liczyć, że wzrosną. No i to, z czym mamy do czynienia teraz, no to w pewnym sensie to się unaoczniło. Wiemy od banków, że banki odnotowują bardzo dużą liczbę konwersji kredytów opartych o stopę zmienną na kredyt o stopę stałą, czyli no, Kredytobiorcy najwyraźniej no, zdali sobie sprawę z tego, jak dotkliwe może być ryzyko stopy procentowej.
No to ostatnia rzecz, co by pan profesor teraz radził tym, którzy mają kredyt hipoteczny? E, może jakieś inne rady dla tych, którzy wzięli go kilka lat wcześniej, a może jakieś inne rady dla tych, którzy mają go od dwóch lat?
Znaczy przede wszystkim radziłbym bardzo spokojnie, bardzo spokojnie podejmować wszelkie decyzje. Kredyt hipoteczny to jest instrument wieloletni, nawet może to być instrument na trzydzieści lat. Więc przede wszystkim taki mój apel byłby o to, żeby nie podejmować decyzji co do formy oprocentowania, co do zmiany formy oprocentowania pod wpływem chwili, tylko rzeczywiście spróbować zrozumieć te mechanizmy i spróbować też sobie to przeliczyć w tym horyzoncie wieloletnim, dlatego że to jest produkt, tak jak powiedziałem, z którym zostajemy przez, przez wiele lat. Więc odradzałbym podejmowanie decyzji pod wpływem chwili, natomiast chciałbym też bardzo mocno zaapelować do tego, do, do klientów o to, no żeby rozważali tę alternatywę między stopą zmienną a stopą stałą. Tak? Naszą intencją nie jest na ten moment zakazywać sprzedaży stopy zmiennej. Natomiast uważamy, że bezwzględnie klient musi mieć zagwarantowaną możliwość wyboru, a do klientów chciałbym bardzo zaapelować o to, aby te decyzje podejmować po przemyśleniu, po zapoznaniu się z mechanizmami działania tych kredytów, bo to jest produkt wieloletni i decyzji jego dotyczących nie należy podejmować pod wpływem chwili.
Bardzo panu dziękuję. Naszym gościem był profesor Jacek Jastrzębski, przewodniczący Komisji Nadzoru Finansowego. Bardzo panu dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję państwu. Do widzenia.